Siema. Przyszedł dzień, gdzie zaczynamy projekt Stage 2. Będzie to modyfikacja całego silnika. To jest silnik. Jest to 49 razy 40, czyli tak zwana setka, w rzeczywistości 74 cm sześcienne. Tak zwany Samger. Charakterystyczna sprawa to ta głowica. Te silniki z tego słyną. Do tego mam nowy wydech, do tego mam też kolanko od chińskiego dyfuzora. Właściciel poprosił, żeby też przygotować ten kolektor wydechowy, spasować go razem z cylindrem. Co będzie zrobione w silniku? Silnik będzie całkowicie rozmontowany do ostatniej śrubki. Będzie oczywiście zrobiony wał, będzie zrobione sprzęgło. Będzie poszerzony kanał wydechowy, nie będzie to full port, czyli nie będzie zmiany samego czasu pracy okna wydechowego, ale zwrócę uwagę na blowdown, czyli zależność pomiędzy wydechem a półkami. Spasowany kolektor dolotowy, czyli króciec gaźnika, natomiast nie wiadomo, czy on tutaj fabrycznie zostanie, bo rozmawiałem z właścicielem i jest przekonany do koncepcji włożenia gaźnika NIBI PE. Będzie optymalizacja skrzyni korbowej, no i tam jeszcze kilka detali. Będzie na przykład miedziana uszczelka. Prawdopodobnie będzie podniesiony prawdopodobnie cylinder. Zobaczcie. Tak to wygląda. Tłok jest prawie w dolnym martwym polu. Zobaczcie, jak mocno niestety zasłania. Więc tutaj będzie podnoszony cylinder. Ten cylinder potem, żeby odzyskać tą wartość, on trafi na wiertarko-frezarkę i zostanie przy pomocy specjalnej głowicy do planowania splanowany, tak że uzyskamy właściwą wartość squish. I tutaj będę celował w wartość 1 mm. Ten silnik, w zależności od wydechu, W zależności od gaźnika. On po tych zabiegach powinien mieć między 2 a nawet 3 konie. To wszystko zależy właśnie przede wszystkim wydech i gaźnik, to zrobi największą różnicę. Ale tak duży potencjał jest w tych silnikach, że w momencie, kiedy teoretycznie nie ruszamy mapy, owszem, ona zostanie troszeczkę uniesiona, więc te czasy się przesuną. To będzie wyższa mapa niż seryjny cylinder, ale to będzie bardziej robione pod kątem, żeby odzyskać jak najwięcej sprawności tego silnika, a nie po to, żeby go od nowa mapować. Pełne mapowanie cylindrów jest przewidziane dla silników Stage 3. Więc tak jak mówię, tutaj będzie tylko szerzej, a tu prawdopodobnie będą troszeczkę podniesione te półki, tak żeby ta wartość blowdown była taka, jaką sobie zażyczę. Co to wszystko w ogóle dla Was oznacza? Mam zgodę od właściciela, że będzie mi szło trochę wolniej, ale będę robił sporo nagrywek, więc już za niedługo na kanale pojawi się pierwszy filmik z serii, czyli jak rozebrać silnik do gołej śrubki. Dla wszystkich tych, którzy boją się, że to jest coś bardzo trudnego, ja Wam pokażę, jak to zrobić. Wiem, że są takie materiały na wideo, na YouTubie i można je sobie obejrzeć, ale nie ma jeszcze takiego filmiku chyba w języku polskim. Więc nakręcę go dla Was. Będę chciał Wam pokazać kilka rzeczy. Będę chciał Wam pokazać, jak zamontować wał. Nieważne, czy to jest wał, który przeszedł jakąś tam kurację, czy to będzie seryjny wał w momencie, kiedy wyjęliście go pod wymianę łożysk. Łożyska w tym silniku to będą rekomendowane przeze mnie Fagi 6202 z luzem C3. No, tego typu rzeczy tutaj się będą działy, więc mam nadzieję, że będziecie czekali na kolejne odcinki, że jesteście zainteresowani taką serią. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Na razie dziękuję. Do zobaczenia za kilka dni. Trzymajcie się, cześć.